Czy w programie „Rolnik szuka żony” naprawdę można znaleźć miłość? Można, jak najbardziej, jeszcze jak. Najlepszym tego dowodem są Anna i Grzegorz Bardowscy, którzy kilka dni temu świętowali swoją 8. rocznicę ślubu. Ależ ten czas leci. Zobaczcie, gdzie się wybrali. Spis treści: Anna i Grzegorz Bardowscy, historia miłości, 8. Rocznica ślubu Bardowskich. Anna i Grzegorz Bardowscy, historia miłości, ich życie to właściwie gotowy materiał na film. Niektórzy do dzisiaj nie są w stanie uwierzyć, że dwójka obcych sobie ludzi poznała się w programie telewizyjnym, zakochała w sobie i od tego czasu idą razem przez życie. Tak właśnie jest w przypadku Anny i Grzegorza Bardowskich. Był 2015 rok, gdy Grzegorz Bardowski postanowił zgłosić się do drugiej edycji programu „Rolnik szuka żony”. Jedną z dziewczyn, która napisała do niego list, była wówczas 24-letnia Ania, pochodząca z Kotliny Kłodzkiej, która od 5 lat mieszkała i pracowała we Wrocławiu. Tak się oboje sobie spodobali, że ich wspólna przygoda z programem „Rolnik szuka żony” zakończyła się związkiem, który następnie ewoluował w małżeństwo. Dzisiaj Bardowscy są także szczęśliwymi rodzicami dwójki dzieci. Można? Można. Ósma rocznica ślubu Bardowskich. Kilka dni temu Bardowscy mieli okazję świętować 8. już rocznicę swojego ślubu. Para stanęła na ślubnym kobiercu 16 kwietnia 2016 roku i od tego czasu idą razem przez życie. Anna i Grzegorz świętowali w wyjątkowym miejscu, bowiem swoją rocznicę spędzili w Rzymie. Nie musieli się tam trzymać za kieszeń, bo jak dowiadujemy się z wpisu Anny Bardowskiej, wyjazd zasponsorowało im biuro podróży.